Niektórzy budzą się pewnego dnia z cichym wrażeniem, że coś w ich doświadczeniu jest ustawione jak scenografia. Nie chodzi o zwykłą podejrzliwość wobec świata, ani o cynizm wobec ludzi. To raczej delikatny, lecz uporczywy nacisk w środku. Jakby rzeczywistość mówiła zbyt gładko, zbyt poprawnie, jakby ktoś wyprasował z niej chropowatość prawdy. W dawnych kręgach wiedzy duchowej ostrzegano, że najskuteczniejsza kontrola nie polega na zakazie, lecz na nadaniu umysłom takiej formy, by same uznały więzienie za naturalny krajobraz. Człowiek nie jest wtedy zmuszony, on po prostu przestaje pytać. I właśnie w tym miejscu zaczyna się matryca, nie jako fantazja, lecz jako stan świadomości, łagodny sen na jawie, w którym myśl porusza się po wydeptanych ścieżkach, a serce stopniowo traci zdolność rozpoznawania prawdziwego impulsu. Jeżeli istnieje kontrola, o którą warto zapytać, nie ma ona charakteru jednego centrum władzy. Jej prawdziwa subtelność polega na tym, że jest rozproszona. W nawykach, w języku, w sposobie, w jaki opisuje się człowieka, w tym, co uznaje się za realne, a co natychmiast wyśmiewa jako nienaukowe, dziecinne lub niepoważne. Oto mechanizm. Nie trzeba niszczyć duszy. Wystarczy uczynić ją niepotrzebną. I wtedy pojawia się pierwszy znak. Zaczynasz wyczuwać, że niektóre twoje myśli nie są do końca twoje, że są jak gotowe formuły, które przychodzą z zewnątrz, ubrane w ton zdrowego rozsądku. One nie pytają, one stwierdzają. One cię uspokajają w chwili, gdy powinieneś się obudzić. Mówią, tak już jest, wszyscy tak robią, to tylko życie. A jednak w tobie coś się nie zgadza, jakby cichy świadek patrzył z głębi i nie dawał się przekonać. Wiele lat temu ostrzegano, że człowiek przyszłości będzie atakowany przede wszystkim przez zubożenie wewnętrznego światła. Nie przez przemoc widzialną, lecz przez ujednolicenie. Przez świat, w którym prawda ma być tylko tym, co mierzalne, a nie sens tylko tym, co użyteczne. W takim świecie najgroźniejsze nie jest kłamstwo. Najgroźniejsze jest zamknięcie dostępu do pytania, kim jestem, zanim świat nada mi imię. Gdy ktoś pyta, kto kontroluje matrycę, często oczekuje nazwisk, instytucji, spisków. Lecz starsza mądrość wskazuje inną bramę. Najpierw zapytaj, co we mnie ulega wpływowi, co we mnie zasypia, co we mnie oddaje ster bez walki. Bo jeśli kontrola ma jakąkolwiek realną władzę, to zaczyna się od chwili, w której człowiek przestaje być strażnikiem własnej świadomości. Być może już to znasz. Wchodzisz w dzień jak w nurt, który cię niesie. Rozmowy, obowiązki, obrazy, informacje. Wszystko się dzieje, a ty wykonujesz ruchy, które wyglądają jak twoje. Dopiero wieczorem przychodzi krótki przebłysk. Gdzie ja dzisiaj byłem? Czy ja w ogóle byłem? I wtedy coś w środku drga. To nie jest lęk, to jest pamięć. Pamięć o twojej prawdziwej obecności. Właśnie ten przebłysk jest początkiem, nie odpowiedź. Pytanie. I odwaga, by nie uciszyć go natychmiast kolejną rozrywką, kolejną racjonalizacją, kolejnym jutro się tym zajmę.
Jeśli to w tobie żyje, oznacza, że wciąż istnieje przestrzeń, której nie udało się skolonizować. Jeszcze nie. Powiedz mi w ciszy, czy zdarzyło ci się kiedyś poczuć, że świat jest zbyt głośny, ale twoja dusza jest jeszcze głośniejsza, tylko mówi innym językiem? Czy zauważyłeś, że najważniejsze rzeczy w tobie nie domagają się dowodów, lecz domagają się prawdy? I czy przeczuwasz, że prawda nie zawsze jest informacją? Czasem jest przebudzeniem? Są ludzie, którzy to czują. Czy jesteś jednym z nich? Jeżeli odpowiedziałeś tak, nie uczyniłeś tego rozumem. Odpowiedziało coś głębszego. I właśnie od tego miejsca należy mówić o naturze istoty ludzkiej, ponieważ bez jej zrozumienia każde pytanie o kontrolę pozostaje powierzchowne. Człowiek nie jest jedną warstwą. To podstawowe złudzenie epoki, przed którym ostrzegano już dawno temu, gdy opisuje się istotę ludzką wyłącznie jako ciało reagujące na bodźce lub jako umysł produkujący myśli, pomija się to, co najważniejsze. Punkt świadomości, który obserwuje zarówno ciało, jak i myśl. Ten punkt nie jest emocją ani ideą, jest obecnością. Steiner nazywał go ja. Ciało należy do świata widzialnego. Podlega prawom czasu, zmęczenia, instynktu. Dusza jest polem przeżyć, miejscem, gdzie pojawia się radość, lęk, pragnienie, sprzeczność. Duch natomiast nie jest abstrakcją. Jest zdolnością do prawdy niezależnej od nastroju. Jest pamięcią sensu, która nie pochodzi z wychowania ani z kultury. Gdy duch jest aktywny, człowiek nie tylko reaguje, on rozpoznaje. Nowoczesne złudzenie polega na oddzieleniu tych trzech poziomów i ogłoszeniu jednego z nich jedynym realnym. Gdy uznaje się wyłącznie ciało, człowiek staje się mechanizmem. Gdy uznaje się wyłącznie psychikę, staje się zbiorem reakcji. W obu przypadkach ja zostaje odsunięte, a wraz z nim zdolność wewnętrznego kierowania własnym życiem. To nie jest przypadek, to jest warunek skutecznej kontroli. Steiner wskazywał, że największym niebezpieczeństwem przyszłości będzie utrata doświadczenia duchowego nie przez zakaz, lecz przez ośmieszenie. Duch nie zostaje obalony, zostaje nazwany niepotrzebnym. Wtedy człowiek zaczyna żyć tak, jakby był całością, choć funkcjonuje jedynie jako fragment, a fragment zawsze można łatwiej poprowadzić. Gdy ja nie jest zakotwiczone w duchu, szuka oparcia na zewnątrz, w opiniach, w autorytetach, w liczbach, w narracjach, które mówią, kim jesteś i co powinieneś czuć. Wtedy myśl nie rodzi się w tobie. Ona cię odwiedza. Emocja nie jest odpowiedzią, jest reakcją, a decyzja nie jest aktem wolności, jest wynikiem nacisku, którego nawet nie zauważyłeś. To właśnie w tym miejscu zaczyna działać matryca. Nie jako więzienie z kratami, lecz jako struktura, która zastępuje wewnętrzne prowadzenie zewnętrznym schematem. Człowiek nadal chodzi, mówi, wybiera, ale nie wie już, z którego poziomu w nim te ruchy się rodzą. Ciało pociąga, dusza reaguje, a ja śpi. Jednak duch nie znika. On się wycofuje, czeka. Czasem objawia się jako niewytłumaczalny smutek po dniu pełnym bodźców. Czasem jako poczucie pustki po sukcesie, który tak powinien dawać spełnienie. A czasem jako cichy bunt wobec świata, który oferuje wszystko oprócz sensu. To są znaki, że twoja natura nie została zredukowana, jedynie zagłuszona.
Zrozumienie własnej struktury nie jest teorią. Jest pierwszym aktem odzyskiwania suwerenności. Gdy wiesz, że nie jesteś tylko tym, co myślisz w danym momencie, przestajesz być całkowicie dostępny dla wpływu. Gdy rozpoznajesz w sobie wymiar, który nie reaguje automatycznie, zaczynasz widzieć, jak często świat próbuje działać zamiast ciebie. Powiedz mi w ciszy, czy kiedykolwiek czułeś, że twoje prawdziwe ja obserwuje życie jakby z jednego kroku wstecz? Czy zauważyłeś, że w tobie istnieje punkt, który nie spieszy się, nie panikuje i nie potrzebuje aprobaty? To nie jest wyobrażenie. To jest duchowa funkcja, którą można albo zagłuszyć, albo obudzić. Od tego zależy wszystko, co nastąpi dalej. Skoro odpowiedź tak pojawiła się w tobie już po raz drugi, oznacza to, że proces został uruchomiony. Nie jako decyzja, lecz jako rozpoznanie. Przebudzenie nie zaczyna się od nowej idei. Zaczyna się od pęknięcia w starej oczywistości. Od chwili, w której to, co dotąd było normalne, przestaje wystarczać jako wyjaśnienie. Steiner wskazywał, że najważniejsze sygnały przebudzenia są niemal zawsze subtelne. Nie mają formy wizji ani ekstazy. Przychodzą jako drobne zakłócenia w ciągłości snu na jawie. Nagle zauważasz, że powtarzasz cudze opinie bez wewnętrznej zgody, albo że twoje reakcje pojawiają się szybciej niż twoja obecność, albo że twoje życie jest pełne ruchu, ale pozbawione kierunku, który naprawdę rozpoznajesz jako swój. To są znaki duszy, która próbuje ponownie nawiązać kontakt z ja. Dusza nie krzyczy, ona sygnalizuje, a jej językiem jest niepokój, który nie ma konkretnej przyczyny. Gdy człowiek nauczy się go tłumić, staje się idealnie przystosowany. Gdy nauczy się go słuchać, zaczyna się proces wyzwalania świadomości. Steiner ostrzegał, że w epoce nadmiaru informacji największym zagrożeniem będzie pomylenie wiedzy z poznaniem. Można wiedzieć bardzo wiele i jednocześnie spać głęboko. Przebudzenie nie polega na dodawaniu kolejnych treści do umysłu, lecz na zmianie relacji do własnych myśli. To moment, w którym przestajesz być ich bezwiednym nosicielem, a zaczynasz być ich świadkiem. Gdy obserwujesz myśl, a nie natychmiast się z nią utożsamiasz, w świadomości pojawia się szczelina. W tej szczelinie rodzi się wolność. To jest punkt, którego żadna struktura zewnętrzna nie potrafi kontrolować, ponieważ nie należy on do świata reakcji, należy do świata uważności. Dlatego jest tak rzadko rozwijany. Przebudzenie wymaga odwagi, ponieważ oznacza utratę pewnych iluzji. Przede wszystkim iluzji, że ktoś inny wie lepiej, kim jesteś. Gdy ta iluzja zaczyna się rozpadać, pojawia się chwilowe zagubienie. Steiner podkreślał, że to zagubienie nie jest błędem, lecz progiem. Kto je zniesie, odkrywa wewnętrzne prowadzenie. Kto je natychmiast zagłuszy, wraca do snu, często głębszego niż wcześniej. Zacznij więc od prostego aktu zauważania. Nie poprawiaj siebie, nie oceniaj, zauważaj. Zauważ, kiedy myśl pojawia się automatycznie. Zauważ, kiedy emocja przejmuje ster. Zauważ, kiedy mówisz coś, czego w głębi nie czujesz jako prawdziwe. To nie są drobiazgi, to są miejsca, w których matryca traci spójność. W tradycji, z której wyrastała wiedza Steinera, istniał prosty rytuał pamięci. Nie był magiczny, był świadomy.
Polegał na uznaniu, że coś w tobie już wie, nawet jeśli umysł jeszcze nie potrafi tego nazwać. Ten akt nie jest deklaracją wobec świata, jest przypomnieniem wobec samego siebie. Jeśli te słowa poruszają coś w tobie, jeśli czujesz, że nie są obce, lecz dawno zapomniane, wypowiedz je w sobie lub na głos, bez patosu, bez przymusu. Ja pamiętam. Nie musisz wiedzieć, co pamiętasz. Wystarczy, że rozpoznajesz sam akt pamięci. Od tego momentu proces nie cofa się całkowicie. Świadomość, raz poruszona, nigdy nie zasypia tak samo jak wcześniej. Gdy przebudzenie zostało już zainicjowane, nie ma powrotu do niewinnego snu. Ale pojawia się coś innego. Opór. To naturalny etap, o którym rzadko się mówi, ponieważ nie jest wygodny. Steiner podkreślał, że w tym momencie człowiek zaczyna spotykać samego siebie nie jako ideę, lecz jako nagromadzenie nawyków, lęków i mechanizmów obronnych. To właśnie one były dotąd wykorzystywane przez każdą formę kontroli. Odpuszczenie nie oznacza utraty czujności. Oznacza zaprzestanie wewnętrznej walki, która zużywa energię świadomości. Wielu ludzi próbuje zwyciężyć nad swoim cieniem, nie rozumiejąc, że cień nie jest wrogiem. Jest zapisem tego, co nie zostało przeżyte świadomie. Im bardziej jest wypierany, tym łatwiej przejmuje ster w momentach słabości. Ego, ta struktura, która boi się rozpadu, żywi się porównaniem i napięciem. Chce być kimś, chce mieć rację, chce być bezpieczne. I właśnie dlatego tak łatwo wiąże się z zewnętrznymi narracjami, które obiecują porządek bez konieczności wewnętrznej pracy. Steiner ostrzegał, że ego nie jest źródłem zła, lecz źródłem podatności. Tam, gdzie ego dominuje, duch zostaje zepchnięty do roli obserwatora bez głosu. Oczyszczenie zaczyna się w chwili, gdy człowiek przestaje usprawiedliwiać swoje reakcje, ale też przestaje je potępiać. Zamiast tego patrzy. Widzi, jak lęk próbuje przejąć decyzję, jak duma próbuje zamknąć drogę poznania, jak przywiązanie do obrazu siebie blokuje możliwość zmiany. To spojrzenie nie jest surowe, jest precyzyjne, a precyzja jest formą współczucia wobec samego siebie. Steiner mówił, że prawdziwa wolność rodzi się nie z dodawania siły, lecz z odejmowania ciężaru. Każdy nieuświadomiony strach jest jak ciężar, który czyni duszę przewidywalną. Każde nieprzepracowane pragnienie jest jak nić, za którą można pociągnąć. Odpuszczenie to moment, w którym te nici zostają zauważone, a nie przecięte gwałtownie. Gwałtowność należy do ego, świadomość do ducha. W tym etapie wiele osób doświadcza chwilowego chaosu. To, co dotąd dawało poczucie tożsamości, zaczyna się kruszyć. Role tracą znaczenie. Oczekiwania innych stają się mniej przekonujące. To może rodzić lęk, ale jest to lęk przejściowy. Steiner porównywał go do ciemności, która pojawia się, gdy oczy przestawiają się na nowe światło. Zatrzymaj się teraz. Nie szukaj odpowiedzi w myślach. Pozwól, by odpowiedź pojawiła się jako odczucie, napięcie lub opór. To wystarczy. Która część ciebie domaga się teraz wyzwolenia?
Gdy część ciebie, która domagała się wyzwolenia, została choćby rozpoznana, przestrzeń wewnętrzna zaczyna się zmieniać. Nie w sposób spektakularny, lecz wyraźny dla tego, kto nauczył się obserwować. Cisza przestaje być pusta, zaczyna mieć jakość. Steiner wskazywał, że właśnie w tej jakości ciszy możliwa jest prawdziwa komunikacja z tym, co niewidzialne, nie jako z obcym światem, lecz jako z głębszym poziomem rzeczywistości. Niewidzialne nie przemawia głosem, nie formułuje zdań, nie narzuca obrazów. Jego językiem jest sens, który pojawia się nagle, bez drogi logicznej, ale z absolutną trafnością. W epoce, która ufa jedynie analizie, takie doświadczenia bywają ignorowane lub natychmiast racjonalizowane, a jednak to one od zawsze prowadziły największe przemiany w ludzkiej świadomości. Steiner podkreślał, że intuicja nie jest emocją ani impulsem. Jest aktem poznania, który dokonuje się wtedy, gdy myśl przestaje być hałaśliwa, a ja jest wystarczająco obecne, by nie zniekształcać odbioru. W tym stanie człowiek nie wymyśla odpowiedzi. On je rozpoznaje. Jakby coś, co zawsze było znane, nagle znalazło drogę do świadomości. Synchroniczność, o której często mówi się lekko, w istocie jest jednym z pierwszych znaków tej komunikacji. Zdarzenia zaczynają układać się znacząco, nie dlatego, że świat się zmienił, lecz dlatego, że świadomość stała się zdolna do dostrzegania sensu. Steiner ostrzegał jednak, że to pole wymaga ogromnej uczciwości wewnętrznej. Bez niej łatwo pomylić projekcję własnych pragnień z rzeczywistym prowadzeniem, dlatego kluczowe staje się słuchanie bez oczekiwania. Niewidzialne nie odpowiada na żądania, odsłania się tam, gdzie nie ma przymusu. Gdy człowiek próbuje użyć intuicji do potwierdzenia własnych ambicji, kontakt zanika. Gdy natomiast pozostaje w postawie gotowości, sens zaczyna się ujawniać w prostych rzeczach. W słowie, które nagle trafia, w decyzji, która nie rodzi napięcia, w milczeniu, które okazuje się pełniejsze niż działanie. W tym miejscu matryca traci kolejną warstwę wpływu. Systemy oparte na kontroli potrzebują przewidywalnych reakcji. Intuicja jest nieprzewidywalna, ponieważ nie reaguje, ona rozpoznaje. Człowiek, który nauczył się słuchać niewidzialnego, przestaje być w pełni sterowalny, nawet jeśli zewnętrznie funkcjonuje w tych samych strukturach co inni. Steiner mówił jasno, komunikacja z niewidzialnym nie jest ucieczką od świata, lecz pogłębieniem obecności w nim. To właśnie ona pozwala działać bez pośpiechu, wybierać bez lęku i milczeć bez poczucia straty. Nie każdy jest gotów na ten etap, ponieważ wymaga on porzucenia potrzeby ciągłego potwierdzania siebie. Zatrzymaj się jeszcze raz. Zauważ, czy w tobie nie pojawiło się delikatne poczucie tak, to ma sens, które nie potrzebuje uzasadnienia. Jeśli tak, to wystarczy. Nie nazywaj tego, nie chwytaj. Pozwól, by samo pozostało. Jeżeli dotarłeś do tego miejsca bez wewnętrznego sprzeciwu, oznacza to, że pytanie o sens zaczęło w tobie pracować głębiej niż pytanie o bezpieczeństwo. To właśnie w tym momencie pojawia się temat misji.
Nie jako wielkiego zadania narzuconego z góry, lecz jako naturalnego kierunku, który ujawnia się wtedy, gdy świadomość przestaje krążyć wyłącznie wokół siebie. Steiner rozumiał misję w sposób radykalnie odmienny od nowoczesnych wyobrażeń. Nie była ona celem do zdobycia ani rolą do odegrania. Była konsekwencją stopnia przebudzenia. Gdy ja odzyskuje kontakt z duchem, zaczyna działać w świecie w sposób, który porządkuje, a nie komplikuje. Taka obecność nie potrzebuje rozgłosu. Jej skuteczność nie polega na sile nacisku, lecz na jakości bycia. Służba, o której tu mowa, nie jest poświęceniem siebie dla abstrakcyjnej idei. Jest naturalnym promieniowaniem świadomości, która nie jest już zamknięta w lęku. Człowiek, który widzi jaśniej, nie musi przekonywać innych. Jego spokój staje się punktem odniesienia. Jego klarowność obnaża chaos bez osądzania go. W ten sposób działa wpływ, którego nie da się zarejestrować, ale którego skutki są realne. Steiner ostrzegał, że największym zniekształceniem idei misji jest utożsamienie jej z ambicją. Ambicja potrzebuje porównań, uznania i rezultatów widocznych natychmiast. Misja duchowa rozwija się w ciszy i wymaga dyscypliny wewnętrznej, nie zewnętrznego przymusu. Jej tempo nie poddaje się kalendarzowi. Jej miarą nie jest sukces, lecz spójność. W tym miejscu wiele osób doświadcza subtelnego wyboru. Albo wrócić do dawnych mechanizmów, używając nowego języka do starych celów, albo pozwolić, by zmiana dotknęła samego sposobu działania. Druga droga jest mniej efektowna, ale trwała. Oznacza zgodę na to, że twoje życie nie musi być spektakularne, by było prawdziwe. Systemy oparte na kontroli obawiają się właśnie takiej postawy. Człowieka, który nie reaguje panicznie, który nie potrzebuje ciągłego potwierdzania własnej wartości, który potrafi działać konsekwentnie, bez potrzeby dominacji. Taki człowiek przestaje być zasobem, staje się źródłem, a źródła nie da się łatwo przekierować. Jeżeli czujesz, że twoje przebudzenie nie jest wyłącznie sprawą osobistą, lecz ma wymiar odpowiedzialności, to znaczy, że ten etap został rozpoznany. Nie musisz jeszcze wiedzieć, jak służyć. Wystarczy, że wiesz, z jakiego miejsca nie chcesz już działać. Z lęku, z automatyzmu, z potrzeby kontroli. Budzenie się nie jest procesem indywidualnym w izolacji. Jest ruchem, który zachodzi w wielu punktach jednocześnie, często bez wzajemnego kontaktu. A jednak te punkty zaczynają rezonować. Budząc się, nie jesteś sam. Budzimy się razem. Czy to czujesz? Każda droga świadomości dochodzi w końcu do miejsca, w którym słowa muszą się zatrzymać. Nie dlatego, że zostało powiedziane wszystko, lecz dlatego, że dalsze rozumienie nie dokonuje się już poprzez wyjaśnienie, ale poprzez obecność. Steiner wskazywał, że ten moment jest znakiem przejścia. Od poznania, które jeszcze się formułuje, do poznania, które zaczyna żyć w człowieku. To, co na początku było pytaniem o kontrolę, odsłoniło się jako pytanie o tożsamość. Matrix nie okazał się konstrukcją zewnętrzną, lecz stanem oddzielenia od ducha, od ciszy, od wewnętrznego prowadzenia.
A wyjście z niego nie polega na ucieczce ze świata, lecz na powrocie do centrum własnej świadomości. Tam, gdzie ja przestaje być reaktywne, a zaczyna być obecne. Renesans wewnętrzny, o którym mówili dawni nauczyciele, nie jest spektakularnym przebudzeniem mas. Jest cichym, indywidualnym odzyskiwaniem prawdy, które z czasem zmienia wszystko. Człowiek, który pamięta siebie, nie musi walczyć z iluzją. Ona traci nad nim władzę sama, ponieważ nie znajduje już punktu zaczepienia. Zatrzymaj się teraz, nie analizuj tego, co przeczytałeś. Pozwól, by sens osiadł w tobie jak spokojne światło, które nie oślepia. W tej chwili nie potrzeba żadnej deklaracji ani decyzji. Wystarczy uważność. Wystarczy zgoda na to, że coś w tobie zostało poruszone i że nie musi być natychmiast nazwane. Jaka prawda wyszeptała teraz w twoim wnętrzu? Jeśli te słowa dotknęły twojej duszy, idź z nami tą drogą. Jeśli coś się w tobie obudziło, podziel się w komentarzach swoją percepcją. Są inne dusze poszukujące znaków. Być może twoje słowo stanie się ich latarnią. A jeśli czujesz, że ta droga jest również twoja, pozostań z nami. Każde spotkanie odsłania więcej światła. Kroczymy razem w ciszy i prawdzie.